Waldemar Niedźwiecki. Oczywiście faworytami tego spotkania są gospodarze, świadczy o tym nie tylko ich miejsce w tabeli i dorobek punktowy. Drugie, czwarte miejsce dzielą z dwoma innymi zespołami, z Polonią Piła przede wszystkim, ale także z Unią Leszczyńską. Natomiast goście na miejscu ostatnim zaledwie jednopunktowym dorobkiem, a za chwilę wyścig pierwszy. Tor drugi, kask żółty Tomasz Cieślewicz, kask biały, tor czwarty Mirosław Giżycki, to para zespołu gości Wybrzeża Gdańsk, gospodarze wrocławianie z Atlasa, kask czerwony, pierwsze pole startowe Robert Dados i kask niebieski, tor trzeci Piotr Baron. Za chwilę początek wyścigu pierwszego. Jacek Wasiukiewicz, dobry start Dadosa, niezły Barona, po prawej stronie Piotr Baron, ale przegrywa w tej chwili z Tomaszem Cieślewiczem i na wewnętrzną wchodzi wrocławianin, jest już na miejscu drugim, a na czele Robert Dados. Tor dość przyczepny, liczą tutaj kibice na trochę walki, no ale nikt nie ukrywa, że mecz powinien zakończyć się zdecydowanym zwycięstwem zespołu prowadzonego przez Marka Cieślaka. Nic się nie zmienia. Tomasz Cieślewicz trzeci, Piotr Baron drugi. Wyraźnie z przodu Robert Dados i równie wyraźnie z tyłu Mirosław Giżycki. Goście przyjechali bez jedynego swojego obcokrajowca Stefana Andersona. W ogóle jako jedyny klub Ekstraligi nie mają w swoim składzie uczestnika tegorocznego cyklu Grand Prix. Trzy punkty dla Dadosa, dwa na koncie Piotra Barona, jeden zdobywa Tomasz Cieślewicz. Bez punktów pozostaje Mirosław Giżycki.
Cieślewicz z jednym punktem i bez punktu Mirosław, Mirosław Giżycki, a więc pięć jeden po pierwszym wyścigu. Widzieliście Państwo ten wspaniały atak Piotra Barona po wewnętrznej. Tomasz Cieślewicz jest widocznie zbyt młodym zawodnikiem, aby wiedzieć o tym, że to jest firmowy atak Piotrka, bo następne zawody dopiero za dwa tygodnie.
I wyścig drugi, kask czerwony, pierwsze pole startowe. Jacek Krzyżaniak, Tomasz Jędrzejak w kasku niebieskim na torze trzecim. Para Atlasa i w kasku żółtym Paweł Duszyński na drugim torze, zaś w kasku białym na torze czwartym Tomasz Pisz. Rozpoczyna się zatem gonitwa druga.
I znowu lepszy start Wrocławia po wewnętrznej Krzyżaniak, na zewnętrzną Jędrzejak, ale toczy pojedynek z nim Paweł Duszyński w tej chwili już para wrocławska na czele. Jędrzejak rozpędza się, spojrzał na niego Jacek Krzyżaniak, kapitan zespołu wrocławskiego, jakby chciał powiedzieć: Tomek, rwij do przodu po zewnętrznej, będę cię chronił, nie martw się, będzie wszystko w porządku. I w dalszym ciągu układa się to po raz kolejny korzystnie dla gospodarzy. Ciągle niezagrożona para wrocławska na czele. Tomasz Jędrzejak, kask niebieski, Jacek Krzyżaniak w kasku czerwonym. Za nimi Paweł Duszyński, a zrezygnował z dalszej jazdy Tomasz Piszcz. Nie tylko bez Stefana Andersona, także bez Pecyny, bez Krzysztofa Pecyny, który po dwóch upadkach w meczu z Polonią Piła doznał kontuzji, było nawet podejrzenie tętniaka mózgu. Na szczęście okazało się, że był to tylko obrzęk, być może za tydzień w meczu rewanżowych tych zespołów Krzysztof Pecyna pojawi się na torze. Trzy punkty dla Jędrzejaka, dwa na koncie Jacka Krzyżaniaka, jeden zdobywa Paweł Duszyński.
Wyścig drugi za nami.
Drugi wyścig i po raz wtóry podwójne zwycięstwo gospodarzy, którzy po dwóch wyścigach prowadzą już dziesięć do dwóch.
Melodia, którą Państwo słyszeli, zwiastuje, że wyścig ten wygrała para wrocławska w stosunku pięć do jednego, a zwycięzcą został Tomasz Jędrzejak, inkasując trzy punkty na drugim miejscu po pięknej jeździe para Jacek Krzyżaniak, trzeci był Paweł Duszyński, a z powodu defektu motocykla zawodów nie ukończył, biegu nie ukończył Tomasz Piszcz, a więc był następny
I powtórka startu i wyjściu spod taśmy z tego pierwszego łuku pary wrocławskiej. Tak jak w tej chwili są ci zawodnicy, właściwie potem się tylko zamienili miejscami, tak już dojechali do mety. pięć do jednego dla Atlasu. I mamy w tej chwili wyścig trzeci, para wrocławska, Greg Hancock, kask czerwony, Krzysztof Słaboń, kask niebieski, drugie, czwarte pole startowe, Adam Pfeiffer, kask żółty, tor pierwszy, Marek Cieślewicz, kask biały, trzecie pole startowe. No i tym razem lepiej goście wystartowali. Hancock drugi, przez moment nawet trzeci, ale po zewnętrzny atak. Ach, w tej chwili ciasno, ciasno i spada na czwartą pozycję Krzysztof Słaboń. Hancock drugi, a prowadzi właśnie ten, o którym mówiłem, iż zastępuje w tym meczu, ale tylko w programie Tony'ego Rickardssona. Krzysztof Słaboń lekko przemęczony, nawet chyba myślę, że mocno przemęczony. W ciągu sześciu dni zaliczył pięć startów w bardzo różnych miejscach na naszym kontynencie. No i to może się odbić na jego dyspozycji. A więc chyba niespodzianka, a teraz Greg Hancock, skuteczny atak po zewnętrznej, tak jest. I wyprzedza Adama Pfeiffera i spróbuje po wewnętrznej pewno Krzysztof Słaboń, ale póki co Marek Cieślewicz przed nim. Mówiłem o Cieślewiczu, osiemnastolatek, utalentowany, choć nie należący do ścisłej krajowej czołówki juniorów. Piotr Świst powiedział o nim, to wariat na motocyklu. On mówi, nie, to nieprawda, ja tylko jestem bardzo ambitny. Trzy punkty dla Hancocka, dwa zdobywa Adam Pfeiffer, jeden na koncie Marka Cieślewicza, bez punktu i to chyba przykra niespodzianka dla wrocławskich kibiców. Krzysztof Słaboń, notujemy więc remis trzy do trzech i trzynaście do pięciu po trzech gonitwach dla wrocławian. Widzą Państwo powtórkę. Bardzo dobrze wyszedł ze startu Adam Pfeiffer i tu próba ataku obu wrocławian było jednak trochę za ciasno. No i w pewnym momencie przestraszył się chyba Krzysztof Słaboń tego, co się stało. Zobaczył, że się tam może nie zmieścić, odpuścił, spadł na czwarte miejsce i na takiej pozycji ukończył ten wyścig.
Trzeci natomiast zbliża się do linii startu.
Zegar odliczający dwie minuty już długo pracuje, tylko dziesięć sekund ma dojeżdżający do taśmy Tomasz Cieślewicz, żeby się pod nią ustawić. Towarzyszyć mu będzie Mirosław Giżycki, to para Gdańska, pierwsze i trzecie pole startowe wrocławianie Jacek Krzyżaniak, kask czerwony i Tomasz Jędrzejak, niebieski pokrowiec na kasku. Wyścig czwarty. No już się chyba lepiej przełożyli goście, lepiej wychodzą spod taśmy. Krzyżaniak przez moment ostatni, teraz na miejscu trzecim, domykany pod bandą, próbuje po zewnętrznej wyprzedzić Cieślewicza, ale nie daje rady. Tomasz Jędrzejak prowadzi. Niektórzy wrocławianie mają bardzo napięty terminarz startów. Także Tomek Jędrzejak startujący na Wyspach Brytyjskich. Krzysztof Słaboń, o tym wspominałem. A Robert Dados powrócił o siódmej nad ranem z turnieju w Niemczech, który zakończył się po północy, a więc ma prawo czuć zmęczenie, ale to przecież zawodowiec wie, co robi i w pierwszym wyścigu udowodnił, że z całą pewnością specjalnie mu to nie przeszkodziło. Daleko z tyłu Mirosław Giżycki, mały pożytek z tego zawodnika, trwa tylko walka o to drugie miejsce między Tomaszem Cieślewiczem i Jackiem Krzyżaniakiem. Jeszcze jedno wejście po wewnętrznej Krzyżaniaka, nie da rady jednak Tomasz Cieślewicz obroni drugie miejsce. Zdobędzie dwa punkty, trzy dla Tomasza Jędrzejaka, jeden na koncie Jacka Krzyżaniaka, bez punktu pozostaje Mirosław Giżycki.
Proszę Państwa, czwarty wyścig zawodów mamy za sobą.
cztery do dwóch gospodarze wygrywają czwarty wyścig i siedemnaście do siedmiu, dziesięć punktów przewagi gospodarzy.
Zakończył się on zwycięstwem Wrocławia cztery do dwóch, a zwycięzcą wyścigu został Tomasz Jędrzejak, startujący w kasku niebieskim.
Po tych czterech gonitwach widzą Państwo powtórkę.
Drugie miejsce zajął Tomasz Cieślewicz,
Świetnie wyszedł ze startu Jędrzejak, bardzo dobrze Tomasz Cieślewicz, no i potem próbował się tam przedzierać najpierw na trzecie, potem na drugie miejsce Jacek Krzyżaniak, tu już jest drugi, ucieka pod bandę, ale przyblokowany prawidłowo, nie dał rady, skończył na miejscu trzecim.
wadze Jackiem Krzyżaniakiem, który przyjechał na miejscu trzecim i bez punktu na miejscu czwartym Mirosław Giżycki. A więc po czterech wyścigach mamy wynik siedemnaście do siedmiu dla Wrocławian i sporo Tomasz Pisz w kasku białym.
Przez dłuższy czas na Państwa ekranach jadący w kasku czerwonym z toru pierwszego w wyścigu piątym Greg Hancock. Partnerować mu będzie Krzysztof Słaboń, para zespołu Wybrzeża Tomasz Pisz, kask biały, drugie pole startowe i Paweł Duszyński, kask żółty, tor czwarty.
Przypominam, siedemnaście do siedmiu po czterech wyścigach prowadzą gospodarze. Hancock dokonywał poprawek przy motocyklu i coś chyba tym osiągnął, jako że już jest na czele, zamknięty natomiast Krzysztof Słaboń będzie rozpoczynał walkę. On bardzo lubi walczyć po zewnętrznej, tak jak to ongiś czynił pełniący w tym meczu funkcję kierownika zawodów Henryk Jasek, specjalista od jazdy właśnie po tak zwanej orbicie. Ale teraz próba wejścia na tak zwaną małą Słabonia nie przynosi rezultatu. Paweł Duszyński na miejscu drugim, Słaboń trzeci, Piszcz na miejscu czwartym, a prowadzi zupełnie niezagrożony o jakieś dwadzieścia metrów z przodu Greg Hancock. Widzą Państwo, ta walka o drugie miejsce cały czas siedzi dosłownie na plastronie swojego rywala Krzysztof Słaboń, ale skutecznie broni tej drugiej pozycji Paweł Duszyński. I jeszcze jeden atak po wewnętrznej Słabonia. Nic z tego jednak nie wyjdzie. Słaboń zdobędzie jeden punkt, dwa dla Duszyńskiego, trzy dla niezagrożonego Grega Hancocka. Tomasz Piszcz nie próbował nawet przez moment włączyć się do tej walki, zatem cztery do dwóch po raz kolejny dla gospodarzy, dwadzieścia jeden do dziewięciu.
Proszę Państwa, kolejne cztery do dwóch w następnym wyścigu, a więc wyścig piąty wygrał Greg Hancock, tymczasem trzy punkty, miejsce drugie zajął Paweł Duszyński z dwoma punktami, miejsce trzecie Krzysztof Baron, który silnie atakował Pawła Duszyńskiego, no niestety
W tym momencie dwunastopunktowe prowadzenie gospodarzy i powtórka startu w wyścigu piątym i zbyt mocno na zewnętrzną poszedł Słaboń, zostawił miejsce rywalom, wcisnął się błyskawicznie Duszyński, próbował także uczynić to Tomasz Piszcz.
zabrakło, ale miejmy nadzieję, że
No i potem, tak jak już w tej chwili to oglądamy, oglądają Państwo na swoich ekranach, tak się ten wyścig układał do samego końca.
taką, taką progresję ma. Widać, że w pierwszym wyścigu.
Piotr Baron w kasku niebieskim na torze pierwszym, Robert Dados, kask czerwony i tor trzeci to wrocławscy żużlowcy reprezentujący barwy Atlasa, Adam Pfeiffer, kask żółty, drugie pole startowe i Marek Cieślewicz, kask biały, tor czwarty to żużlowcy Gdańskiego Wybrzeża na Państwa ekranach. Piotr Baron. No i wystartował bardzo dobrze Adam Pfeiffer, ale już wzięty w kleszcze przez Wrocławia, spadł na miejsce czwarte. I w tej chwili wyglądało, jakby Robert Dados poczekał na Barona, widząc, że jego kolega z drużyny zmaga się z rywalem. Ale jest nim Marek Cieślewicz, natomiast Pfeiffer, który dobrze wyszedł, dość dobrze spod taśmy w tej chwili zamyka stawkę zawodników. Widzą Państwo, coraz wyraźniejsza przewaga pary wrocławskiej. Dados wprawdzie zdecydowanie z przodu, ale zapewne za chwilę obejrzy się, sprawdzi, gdzie jego partner. Choć jak na razie tego jeszcze nie czyni, a Baron zmaga się w tej chwili z Markiem Cieślewiczem. Cieślewicz zawodnik nieobliczalny.
Młody, jak wspomniałem na początku relacji, osiemnastolatek, często przyjeżdża z tyłu, ale na przykład w sensacyjnie zremisowanym meczu z Polonią Piła był tym, który wystartował w wyścigu piętnastym z udziałem najlepszych aktorów tamtego spotkania. Trzy punkty dla Dadosa, dwa dla Barona, jeden dla Marka Cieślewicza. Bez punktu pozostaje Adam Pfeiffer, a więc po raz trzeci tego dnia notujemy podwójne zwycięstwo Wrocławia pięć do jednego, dwadzieścia sześć do dziesięciu. Przewaga zespołu wrocławskiego wzrasta do punktów szesnastu, no i zanosi się na ich bardzo wysoką wygraną.
pięć do jednego dla Wrocławia, znowu w najwyższym.
Krzysztof Słaboń, kask niebieski, pierwsze pole startowe. Greg Hancock, kask czerwony, tor trzeci. To gospodarze, przedstawiciele zespołu gospodarzy Mirosław Giżycki, kask biały, tor drugi oraz Tomasz Cieślewicz, kask żółty, tor czwarty. To para zespołu gdańskiego Wybrzeża, więc w dalszym ciągu nie ryzykuje występu Artura Bogińczuka, trener Cieślak, choć ma ku temu znakomitą okazję. Dobrze tym razem wystartował Słaboń, a jeszcze lepiej Greg Hancock, przynajmniej lepiej wyszedł już z tego pierwszego łuku, jest na czele Słaboń po wewnętrznej w tej chwili. Hancock szerzej, ale Słaboń broni się przed atakami Tomasza Cieślewicza. Z Mirosława Giżyckiego wielkiego pożytku goście nie mają, przyjeżdża daleko z tyłu, zapewne za chwilę zrezygnuje z dalszej jazdy. Wygląda, jakby dysponował słabszym motocyklem, choć prezydent Wybrzeża, bo tak się tam to nazywa, Henryk Majewski twierdził, że wprawdzie zawodnicy jeżdżą tylko za stypendia, ale za to mają bardzo dobry sprzęt. Jakoś jak do tej pory tego nie widać. Rozpoczynają ostatnie okrążenie, wyścig kompletnie bez historii. Greg Hancock na czele, Krzysztof Słaboń na miejscu drugim, Tomasz Cieślewicz trzeci, bardzo daleko z tyłu Mirosław Giżycki, a więc mamy po raz czwarty w dniu dzisiejszym podwójne zwycięstwo wrocławian i po siedmiu wyścigach ich przewaga wzrasta do punktów dwudziestu, wynosi bowiem stan meczu trzydzieści jeden do jedenastu. Widzą Państwo, Hancock świetnie wystartował, spojrzał gdzie Słaboń, ten także nie miał problemów z prawidłowym wyjściem spod taśmy. Jeszcze moment bronił się przez, przed Cieślewiczem, no ale wszystko skończyło się dla gospodarzy dobrze. Cieślewiczem, no ale wszystko skończyło się dla gospodarzy dobrze. No i wreszcie doczekaliśmy się ligowego debiutu Artura Bogińczuka, kask czerwony, drugie pole startowe. Jego partnerem będzie także w pewnym sensie debiutant Piotr Baron, kask niebieski, tor czwarty. Goście to Paweł Duszyński, kask żółty, pierwsze pole startowe i Tomasz Piszcz, tor trzeci, kask biały.
No, zobaczymy, jak sobie poradzi Bogińczuk. Jak na razie radzi sobie znakomicie. Po zewnętrznej Baron Bogińczuk przez moment na pierwszym miejscu, teraz drugi, a tymczasem skutecznie zaatakował Tomasz Piszcz. Tomasz Piszcz zmieniał maszynę, zjechał do parkingu. No i jak widać, była to trafna decyzja. Zdążył w ostatniej chwili na start, ale prowadzi wyraźnie. Piotr Baron drugi, Artur Bogińczuk trzeci, natomiast Paweł Duszyński teoretycznie najmoc-, najmocniejszy dziś w drużynie gdańskiej zamyka stawkę zawodników. Ale walczy Baron, walczy z Piszczem, nie odpuszcza, kończą trzecie okrążenie. Utworzyły się takie dwie pary, jako że Duszyński nie rezygnuje z doścignięcia Bogińczuka. No i dzięki temu mamy ciekawy przebieg tego wyścigu. Jeszcze jeden atak Barona, a i gdyby wiedział, jednak dał radę. Podniósł przednie koło, Piszcz ledwo opanował motocykl, stracił swoją eksponowaną pozycję i wygrywa Piotr Baron, zdobywając trzy punkty. Dwa na koncie Tomasza Piszcza, jeden punkcik, debiutancki punkcik dla Artura Bogińczuka. Bez punktu pozostaje Paweł Duszyński, a więc cztery do dwóch dla pary wrocławskiej, trzydzieści pięć do trzynastu. Coraz wyższa już w tej chwili dwudziestodwupunktowa przewaga Wrocławia. Widzą Państwo ten moment, kiedy Piszcz nie dociążył przedniego koła, podniósł je do góry, udanie zaatakował pierwszą pozycję. Piotr Baron dowiózł ją do samej mety, zdobył trzy punkty. W biegu dziewiątym, czy raczej w wyścigu dziewiątym, bo przecież tu się nie biega, jeździ. Parę zespołu gości stanowią Marek Cieślewicz i Adam Pfeiffer, kask biały i żółty, drugie, czwarte pole startowe. Gospodarze Tomasz Jędrzejak, kask niebieski, tor pierwszy i Jacek Krzyżaniak, kask czerwony, tor trzeci. No i chyba już się spasowali lepiej z torem gdańszczanie, lepiej wychodzą spod taśmy. Przez moment nawet wydawało się, że to być może będzie ich pierwszy tak udany wyścig, zakończony zwycięstwem, a być może tak jak w trzecim wyścigu remisem, ale nic z tego. Adam Pfeiffer statystuje w tym momencie, Marek Cieślewicz także, a Tomasz Jędrzejak z Jackiem Krzyżaniakiem już daleko, daleko z przodu. Jednostronne widowisko, zapewne za tydzień w meczu rewanżowym początkującym drugą rundę spotkań będziemy w Gdańsku, będziemy świadkami zdecydowanie bardziej wyrównanego spotkania, lepszego widowiska, no ale to też dowód na to, że i Wybrzeże, i chyba, mam nadzieję, że się na mnie w Gorzowie nie obrażą, i Stal Pergo Gorzów to zespoły, które wyraźnie w tej chwili odstają od tej ligowej czołówki. Kończy się wyścig zwycięstwem Tomasza Jędrzejaka, na miejscu drugim Jacek Krzyżaniak, trzeci Marek Cieślewicz, ostatni bez punktu Adam Pfeiffer. pięć do jednego dla gospodarzy, czterdzieści do czternastu prowadzi Atlas. No i chyba martwi się najbardziej z tego wszystkiego prezes Andrzej Rusko, bo czeka go kolejna wysoka wypłata. Od prawej do lewej na Państwa ekranach Tomasz Piszcz, kask, kask biały, najbardziej wewnętrznej części toru, Piotr Baron, Artur Bogińczuk, a właściwie Tomasz Cieślewicz i Artur Bogińczuk. No i szansa dla gości na pierwsze zwycięstwo. Bardzo dobrze wyszli obaj, zwłaszcza Tomasz Cieślewicz. I w tej chwili układa się to wreszcie na wygraną zespołową zespołu z Gdańska. Artur Bogińczuk startuje po raz który, tym razem w miejsce Grega Hancocka, no ale jest wybitnie nieobjeżdżony. Brakuje mu startów w poważniejszej stawce i teraz to widać aż nadto wyraźnie. A więc Tomasz Cieślewicz na czele, za nim Piotr Baron, na miejscu trzecim Tomasz Piszcz i stawkę zamyka Artur Bogińczuk. Zanosi się na pierwsze indywidualne i zarazem zespołowe zwycięstwo Gdańskiego Wybrzeża. Ale defekt, no co za pech niesamowity spotkał Tomasza Cieślewicza. Należy współczuć temu zawodnikowi. Prowadził, wygrałby zapewne ten wyścig, wygrałby go zasłużenie, no ale tak to w tym sporcie bywa, że decyduje nie tylko człowiek, a także może zwłaszcza w niektórych przypadkach, jak w tym maszyna. W związku z tym defekt Tomasza Cieślewicza odbiera mu pewne trzy punkty, wygrywa Piotr Baron i trzy oczka na jego koncie. Drugi Tomasz Piszcz z dwoma punktami, trzeci Artur Bogińczyk, jeden punkt i zamiast cztery do dwóch dla gości sytuacja odwrotna, cztery do dwóch wygrywają gospodarze, czterdzieści cztery do szesnastu prowadzi Atlas. Wyścig jedenasty, kask biały, pierwsze pole startowe. Marek Cieślewicz partnerować mu będzie w drużynie Wybrzeża Paweł Duszyński, oczywiście kask żółty, tor trzeci, wrocławianie Krzysztof Słaboń, kask niebieski i w kasku czerwonym Jacek Krzyżaniak. I do krawężnika wrocławianie trochę szeroko pojechali, zwłaszcza Krzyżaniak, ale już się ułożyło to tak jak w większości dotychczasowych wyścigów. Na czele tym razem Krzysztof Słaboń, drugi Jacek Krzyżaniak, trzeci Marek Cieślewicz. Paweł Duszyński zaczął te zawody nieźle. Najpierw był trzeci, potem drugi, no ale potem przyjechał zdecydowanie ostatni. Także i teraz zamyka stawkę.
Słaboń tym razem wyraźnie, wyraźnie z przodu, trochę poddenerwowany tymi wcześniejszymi, dość kiepskimi startami. Ucieka wyraźnie. Równie wyraźnie na drugim miejscu Krzyżaniak tymczasem defektuje motocykl Marka Cieślewicza. Nie ma to jednak większego znaczenia. Na trzecie miejsce wychodzi Paweł Duszyński, który już oszczędza opony. Będzie zapewne tak wolniutko się toczył aż do samej mety. Zdobędzie jeden punkt, trzy dla Słabonia, dwa dla Krzyżaniaka. Wyścig bez historii, pięć do jednego dla gospodarzy, czterdzieści dziewięć do siedemnastu. Już trzydzieści dwa punkty przewagi dla wrocławskiego Atlasa. Powtórka startu, no i bardzo dobre wyjście spod taśmy przede wszystkim Krzysztofa Słabonia, któremu w ostatniej chwili tam jeszcze coś majstrował przy motocyklu. Znakomity przed laty zawodnik, jego ojciec Robert. No i robił to, jak widzieli Państwo, skutecznie. W wyścigu dwunastym dwie zmiany w kasku białym w miejsce Giżyckiego Kieszkowski, partneruje mu Pfeiffer. Tomasza Jędrzejaka zastępuje jadący w kasku niebieskim Bogińczuk. Pojedzie razem z Robertem Dadosem. No i tym razem dobrze Bogińczuk wyszedł, no ale już spada na trzecie miejsce. Walczy jeszcze w tej chwili z Pfeifferem i jest drugi. A już wyraźnie z przodu Robert Dados, który prezentuje od początku sezonu bardzo wysoką formę. Romuald Łoś prowadzący Wybrzeże wprowadził Kieszkowskiego w miejsce beznadziejnie jeżdżącego Giżyckiego, który nie zdobył w trzech gonitwach ani jednego punktu. A Bogińczuk powoli pozbywa się tremy, już coraz skuteczniejszy. Skuteczniejszy Adam Pfeiffer, który w tej chwili próbuje zaatakować drugą pozycję młodego wrocławianina. To przecież doświadczony zawodnik, który ma na swoim koncie już sporo sukcesów. Ostatnie okrążenie. Jeszcze jeden atak Pfeiffera po zewnętrznej. Nabiera szybkości zawodnik Wybrzeża i wyprzedzi wrocławianina. Nie, nie dał rady i ponowi zapewne atak. Nie, już w tej chwili chyba będzie na to za późno. A więc Robert Dados jedzie po trzy punkty. Artur Bogińczuk zdobędzie dwa. Jeden punkt na koncie Adama Pfeiffera bez zdobyczy punktowej. Kieszkowski pięć do jednego dla wrocławian. Właściwie nieomal przez cały czas tak się dzieje. pięćdziesiąt cztery do osiemnastu. No i tak mniej więcej wygląda ten mecz, jak występ gdańszczan na torze Leszczyńskiej Unii. Wówczas to zostali rozgromieni zawodnicy Wybrzeża, przegrywając siedemnaście do siedemdziesięciu trzech.
Wyścig czternasty i ponownie Kieszkowski zaprezentuje się, tym razem pojedzie w miejsce Marka Cieślewicza z toru pierwszego w kasku żółtym. Partneruje mu Tomasz Piszcz, kask biały, tor trzeci wrocławianie, kask czerwony Robert Dados i kask niebieski Tomasz Jędrzejak. I Jędrzejak, i Dados dziewięć punktów, ale w trzech startach po prostu nie znaleźli jak dotąd pogromców. No i wygląda na to, że i tym razem wrocławianie zostaną niepokonani przez swoich rywali. Któryś musi być oczywiście drugi, ale wówczas będzie miał z bonusem także komplet punktów. Tym drugim jest w tym momencie Tomasz Jędrzejak, już wyraźnie z przodu Robert Dados, ale nie daje za wygraną Tomasz Piszcz. Był okres, kiedy uznawano Piszcza, wychowanka zespołu z Lublina, klubu z Lublina, za duży talent, ale nie poczynił znaczących postępów. Teraz jednak nie rezygnuje z walki z Tomaszem Jędrzejakiem. A z tej walki zrezygnował już dawno dwudziestoletni Maciej Kieszkowski. Dziwię się trochę trenerowi Łosiowi, że e, zamienił Marka Cieślewicza, osiemnastolatka, zdecydowanie bardziej bojowego, więcej potrafiącego na starszego dwa lata Kieszkowskiego, no ale to już sprawa szkoleniowca zespołu Wybrzeża. Trzy punkty na koncie Dadosa, dwa oczka dla Jędrzejaka, jeden punkt zdobywa Piszcz, bez punktów pozostaje Kieszkowski. pięć do jednego to już nudne powtarzanie takiego właśnie rezultatu. sześćdziesiąt cztery do dwudziestu prowadzi Atlas przed ostatnim piętnastym wyścigiem dnia. Piotr Baron, Paweł Duszyński, Greg Hancock i Tomasz Cieślewicz, wyścig piętnasty ostatni. No i bardzo dobry start Wrocławia, troszkę po wewnętrznej zostawił miejsca Hancock, Baron, ale już jest na pierwszym miejscu Greg Hancock, szerzej jedzie, znalazł sobie taką ścieżkę na środku toru, a po wewnętrznej Piotr Baron. Trzeci Tomasz Cieślewicz, czwarty Paweł Duszyński. No wyraźnie rozczarowali zarówno starszy z Cieślewiczów, jak i zwłaszcza Paweł Duszyński. Po prostu statystują w tym meczu. Przecież dla Piotra Barona to pierwszy tegoroczny występ. Piotr właściwie na co dzień, no i w tej chwili jednak skuteczny atak Tomasza Cieślewicza. Piotr na co dzień zarabia na utrzymanie w zupełnie inny sposób, nie jazdą na motocyklu żużlowym. Nie ma tylu czas, tyle czasu, by poświęcać się treningom, a mimo to startuje w wyścigu z udziałem najlepszych. Ogromne brawa dla pana Piotra za bardzo dzielną postawę i za pokaźną zdobycz punktową. Ma do tej pory dziesięć oczek, zdobędzie jedno, jedno, a więc jedenaście, wygrywa Hancock. Trzy punkty dla niego Tomasz Cieślewicz, dwa. Bez punktu pozostaje Duszyński. Ostatni wyścig dnia kończy się zatem zwycięstwem gospodarzy cztery do dwóch.
Zaś cały mecz Atlas wygrywa bardzo wysoko, sześćdziesiąt osiem do dwudziestu dwóch. I tyle z owej areny.